Dużo osób chce kupić basenik z piłeczkami dla dzieci rozkładany. My zakupiliśmy przez eBaya coś takiego. Rozkłada się go oczywiście w taki sposób. Jak widać, całkiem niezły i spory. Do tego kupiliśmy zestaw piłeczek. Setkę. Trzy paczki takie, mniej więcej, średnio. I to wygląda coś takiego. To jest pierwsza setka. To jest druga setka. I to jest, jak widać, trzecia. I to wygląda coś takiego. Myślę, że wystarczająco, bo jak dziecko się jeszcze wsadzi, to one i tak podrosną. Więc myślę, że jest ok. Dla chętnych można wziąć. Myślę, że warto. Wartość wykonania bardzo dobra. Nawet to działa. Jak widać, dla starszych też osób można zakupić. Dziękujemy ślicznie, do widzenia.